Siemano, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj zobaczymy sobie inwestycje widza, co ma schowane i pokupowane w kontenerach. Pozdro dla ciebie, Miner. No i tak, ogólnie film jest z dźwiękiem, tylko to jest aż 6 minut, więc trochę by zeszło. Ja sobie to obejrzałem, będę wam plus minus mówił, co on powiedział, jakie są plany na dane inwestycje. No i dobra, zaczynamy od po prostu naklejek z Armory. Niektóre są właśnie kupione pod Investa, a niektóre z otwarć, więc no tutaj, gdzie mamy małe ilości, to wiecie, po prostu otwarte, nie? Więc to jest na tej zasadzie, więc jest i Armory i ogólnie te inwestycje są dosyć takie riski i powiedzmy, że są na teraz. W sensie, bo często się zdarza, że dobra, ktoś ma skrzynki, nawet ja, okej, trzyma je po prostu długo, no i wiesz, profit się na tym pojawił, natomiast czy teraz też bym wchodził w skrzynki? No pewnie jest wysoko, a tu jest, tak mi się wydaje, bardziej takie inwestycje, że poczynione w ostatnim czasie, one optują troszkę bardziej to, co może się wydarzyć. Tu mamy jakieś glitterki, po prostu z Paryża są posiadane. Tutaj on też na bieżąco sobie skupuje, jak się tam pojawiła, właśnie tutaj naklejka, cały czas sobie z Armory skupuje. Mamy Rio, 1000 kupione, więc na tej zasadzie, no tak, tam też mówił właśnie, że to są niskie ceny te papiery, a przy takim na przykład Rio, znaczy tym Imperialu z Rio, gdzie te ilości są małe, jakaś informacja, coś się wydarzy, no i tamte wzrosty mogą być naprawdę przyjemne, nie? Więc to też jest plus. Ogólnie tak samo inwestuję sobie w Szanghaj, no i spójrzcie, mamy tutaj autografy kandydata, tutaj w to poszedł. Na pewno autografy, jak te zwykłe drużynówki mają małe supply'e, to autografy już w ogóle, chyba że się mylę z kandydatem, bo tu, ale no wydaje mi się, że anyway te supply'e ma niższe, więc to musielibyśmy zobaczyć, które te autografy mają najniższe na ten moment. Natomiast dalej, kolejny Szanghaj, oj, chyba, tak jest, Szanghaj razy V2 i tu mamy czempionów, no to tu już do tak małej ilości, no najmniejsze z wszystkich kapsuł, choć ja akurat no mistrzów, kurde, pewnie bym się nie kusił, no ale pamiętamy sytuację chociażby z Outsidersami, jak kapsuła, w której byli, no wystrzeliła, nie? To chyba było Rio, ale tak mi się wydaje, więc no i tutaj coś może się również wydarzyć. Więc mamy z Szanghaj kupiony, mamy już póki co stickery ze zbrojowni, także jak widzicie, są to inwestycje podwyższonego ryzyka. Tutaj sobie farmił gwiazdki i spójrzcie, co po prostu za nie ma. Kupił sobie fever case'y i ma też skrzynię galerii. No skrzynię galerii, no to strollowany został, tak? Zresztą jak myślę, że cała scena troszkę inwestorska, tym, że no nie wywalili tej galerii, tylko dalej ją trzymają. Dokupuję sobie też fever case'y. Kurczę, nie wiem, czy tam mówił. Natomiast moim zdaniem teraz kupowanie fever case'ów fajne byłoby po prostu pod sprzedanie ich i potem odkupienie. Jeśli oczywiście ceny, kiedy już wejdą na market, będą fajne. Bo to wydaje mi się, że może być po prostu fajny taki flip, zwłaszcza tego pierwszego dnia, jak te ceny potencjalnie mogą być najwyższe.
Mamy tutaj jakieś prizmy dwójki, ok, ale to jest dopiero pozycja budowana, z tego co pamiętam, więc no solidna skrzynka, nie? No pytanie tylko te ceny, ale on też fajnie działa sobie na buy orderach, zresztą jak widzicie, że cały czas mu te rzeczy dochodzą, to też tak polecam robić, nie? Bo właśnie dzięki temu zawsze coś tam zaoszczędzimy. I dobra, czy coś tu jeszcze mamy? Na końcu pozdrowił widzów, o, mamy skineczki jeszcze do pogrania. Więc my również pozdrawiamy. Więc na pewno to są takie inwestycje, które optują troszkę przyszłość, więc on zobaczy pewnie za, no nie wiem, 2-3 miesiące, na pewno jak się zachowa ją już, na pewno tu mówię głównie o Szanghaju, no bo karnet no to dalej jest znakiem zapytania, kiedy postanowią to usunąć. Ale no i też te jego inwestycje troszkę się na Valve opierają, nie? No bo jak ta zbrojownia będzie jeszcze nie wiadomo ile trzymana, no to wtedy ma lipę z tymi inwestycjami stricte zbrojownianymi, <laughs> jakkolwiek. No i Szanghaj, ile to już mogą trzymać? Raczej już niedużo, też kolejny major, te supply się jakoś nie zwiększyły. Tu Szanghaj myślę, że spoko, no tylko ja trochę inne piki bym wybrał. Ale myślę, że call Szanghaju jest dobry. No i zbrojownia, no zobaczymy jak to będzie wyglądać. Wbijaj na streamki, Piotr, bo jestem ciekaw, co się będzie działo, no ale też w sumie będę śledził market, będę ci miał z tyłu głowy. Więc tu bardziej takie inwestycje, które już no niebawem mogą zostać tak zweryfikowane, ale też myślę, że w długim terminie zbrojownia naprawdę będzie spoko. Więc to nawet na longa, też tak samo te skrzynki, nie? Nawet galerii czy Fever, no tylko <laughs> byle to nie trzymali, nie wiadomo jak długo. Dzięki, napiszcie, co myślicie o tym odcinku. Na początku właśnie myślałem, że będziemy słuchać, co tutaj jest mówione, no ale długo by wyszło. Długo by wyszło. Jak coś też możecie podsyłać właśnie takie nagrania, to będziemy sobie robić nowe odcinki z tego. Trzymajcie się, dzięki za jeszcze podesłanie, do następnego, cześć.